Cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Don't Starve Together, jest ze mną Kacper.
Hejo!
Mm, dobra. Idziemy do...
Poczekaj.
Yy, do Glomera. Albowiem...
Albowiem iż... Włóż tu kamień.
Tu nie ma miejsca, ziom. Czekaj. Zro- nie. Mm, e, u. Dobra, trzeba zrobić tak. O nie, nie, przedstawiam to. E, trzeba ściąć trochę dro- drowków. Drzewków.
Daj mi kamień!
E, chwila. E, dobra. No, trochę się zamyśliłam. Poprzedni odcinek prawdopodobnie będzie miał ucięty koniec, e, bo za długi wyszedł, więc sorry was za to.
Jaki kamień?
Czekaj. Nie musisz ścinać tego samego drzewa co ja, bo to nic nie daje. Tak jakbyś w Minecrafcie to robił.
Nie, szybciej ścina.
Dobra. Mamy trochę drzewka, więc teraz zrobię jeszcze jedną skrzynkę i pójdziemy tamten. Po Glomera, bo niedługo będzie pełnia z tego, co mi się wydaje.
Co to jest Glomera?
Mówiłam ci, Kacper, zacznij mnie słuchać, bo nie będę ci za każdym razem tłumaczyć wszystkiego, co mówię.
Ja wiem! Ja wiem, co, co Glomera...
Masz.
Glomera to jest statułka, która sra.
Nie, Glomera to nie jest statułka.
Znaczy, to Glomera ma statułkę, którą chcemy znaleźć chyba.
Nie, ona jest już znaleziona.
No, już znalazłaś?
A ty nie? Myślałam, że byłeś wtedy ze mną. No nieważne.
Gdzie? Ja jako duch nie odkrywałem mapy, zostaw.
E, chwila. Dobra. Nie pamiętam, ile trzeba było. Daj mi to. E, mogę? Tak, to było trzy. Idealnie.
Tak.
Dobra. Zostawimy niepotrzebne rzeczy typu to lub to. E, Prześ, e, tutaj jeszcze spędzimy...
A masz gówno?
Nie, dobra, już chodźmy.
Nie, czekaj, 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 bo ja sobie coś przypomniałem. My jesteśmy obok wioski, tak?
No, niedaleko w miarę.
Ty podniosłaś to gówno?
Które gówno?
To co tam leżało?
Co świnki zrobiły, jak zjadły twoje żarcie?
Tak.
No tak, to podniosłam.
Nie wiem, gdzie jest ta wioska, zgubiłem się.
No to chodź do mnie i idziemy po Glomera. I nie będziemy się rozdzielać, bo potem ty masz źle mapkę ustawioną i nie wiadomo gdzie iść.
A, tam jakaś. Dobra, poczekaj, bo ja muszę...
Mm. Czekam na ciebie przy obozie.
Gówno. Daj mi gówno, jestem gówno mafii.
Ej, nie ma tu serweru.
Jestem.
A, jesteś tu.
Masz to.
Gówno? Ja chciałem gówno. Daj mi gówno.
No dobra, ale na co ci? Bo nie możesz tak po prostu zmarnować naszego gówna.
A?
I dlaczego zdjąłeś wianek?
Bo i tak mi spada psychika. A on się chyba marnuje.
Ale... A on robi... On i tak się marnuje, ale robi, że spada ci mniej.
Aha, okej.
Dobra. E, teraz trochę napalimy w ognisku.
No, napal, napal.
Dobra.
Kurde, nie mam jedzenia.
Jakbym teraz coś zabiła, to bym wywołała Abi. Byłoby spoko.
<gasps> Mandragora. Chcę zjeść.
Nie!
Czemu?
Bo idziemy po Glomera. Kacper, mamy plan na odcinek i zrealizujmy go.
Dobrze.
O nie, teraz jest pełnia. Wiedziałam, że tak będzie. Świetnie. To wszystko twoja wina.
Wiem.
Nie jesteś pełna, weź się zamknij. Gdzie to jest? Zdążymy? Nie, na sto procent nie zdążymy.
A jakim sposobem to jest oświetlone? Jak jest noc?
Co jest oświetlone? Nie wiem, o co ci chodzi.
No bo ja wszystko widzę.
Kacper, wczoraj ci tłumaczyłam, o co chodzi. A skoro ty mnie nie słuchasz, no to nie jest już moja wina, niestety.
A gdzie jest ta statua?
W dół. Bardzo w dół. Chester, cześć. Cześć, Chesterku. Glomera, Glomera, Glomera. Nie no, na sto procent nie zdążę. A następna pełnia będzie dopiero dwudziestego drugiego. O nie, jeszcze duży ul. Świetnie, wszystko mnie w tej grze nienawidzi. Już nie zdążę. Kurde, co za gówno.
O! Killer Bee. Ul złych pszczółek.
No świetnie. Gówno. Mówiłam ci, żeby iść, ale nie, Kacper sobie poszedł robić coś ze świnkami. Świetnie.
Mm. O, duży ul. Czemu on mnie goni?
Mogę was zabić? Chodźcie tu gnoju. Chodź tu. Gin śmieć.
Mieliśmy plan na odcinek. Przez niektórych go nie zre- zrealizowaliśmy, ale przeżyjemy i bez tego, tylko po prostu byłoby nam łatwiej, no. Dobra. Wracamy do obozu i no, zrobimy coś innego. Chester!
Która minuta nagrania?
Chester! O, dobra. Jesteś. Co?
Która minuta nagrania?
Siódma.
A chcesz takie coś?
Co? Nie ma to znaczenia najmniejszego.
O, hello! Pamiętam cię. Ty dajesz tą rękę.
Dobra. To teraz ja po prostu zajmę się przyziemnymi sprawami. Nie wiem, co ma robić Kacper. Najlepiej, żeby zbierał trawę, ale on zazwyczaj rezygnuje z planowania.
Dasz mi gówno?
A co chcesz z nim zrobić?
Jak mi dasz, to się dowiesz.
Przestań robić to, co ja. Jak ja...
Potrzebuję cztery gówna.
Po co?
Żeby zrobić farmę.
Daj mi kamień.
Czekaj. Nie, nie mogę oddzielać, nie mogę.
No to daj mi cały kamień.
Okej.
Dziękuję. I teraz tak. Zbieraj trawę, nie musisz ze mną chodzić krok w krok.
Nie, ja chcę tylko na chwilę sobie ukryć. Jej, mam jedzonko.
Okej. To, czego nam brakuje, to maszyna.
A. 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 Aha, jestem byle co.
To, czego nam brakuje, to kamień i drewno. Więc musimy pościnać drewno i kamień pokopać.
Dasz mi tak gówno?
Nie, bo ci się nie przyda, bo nie możemy zrobić farmy.
Dlaczego nie?
Ponieważ nie mamy maszyny.
A! Faktycznie. O.
Dobra, teraz... Dobra. Eee, wiem, gdzie idziemy. Gdzie to było? A tu. Kidoki i drzewa. Dobra. Myślę, że poradzisz sobie z tym trudnym zadaniem i uda ci się ściąć dużo drzew.
Co? Ja nie mam siekiery.
To zrób. Ja sobie, ja sobie zrobię łopatę.
Nie mam flint.
Albo jak chcesz, możesz iść ze mną w sumie. Chcesz iść ze mną?
Nie wiem, ale mam dużo petalsów.
Dobra, idziemy.
No dobra. Nadal nie widzę.
Po drodze zbieraj trawę.
I patyki!
Tak, też możesz.
Patyku. Właśnie, daj mi łopatę. Ja chcę łopatę.
No to mogłeś sobie zrobić.
Nie mam flinta!
Masz.
Łopata!
Ale nie wykopuj nic! Co ty robisz?
Trawę.
Nie! No chyba oszalałeś.
Czemu nie?
A masz na tyle y, kupy, żeby ją potem jeszcze y, na, nawozić? Tak myślałam, że nie.
Ej, bo ja zapomniałam, jak to się to... A, dobra. Czekaj, bo ja coś zrobić mogę. Grassy! Nie, nie wiem.
A potem będziesz się na mnie złościł, że mnie zgubiłeś, bo zatrzymujesz się bez sensu.
Nie zgubiłam się, będę chodził za Chesterem.
Kop drzewa albo kamień. Dobra.
A gdzie jest jakiś kamień? A nie, czekaj, ja mam siekierkę. Kum, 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 kum.
I najlepiej przy okazji uważaj na drzewca.
Kum. O nie, Chester. Au. O, kumieniów dużo. Kumień, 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 kumień.
A.
O nie, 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 nie! Uff.
Było blisko. No poczekaj, to ja sobie upiekę trochę. A co tu masz w Chesterze?
Nic. Dobra, na razie. Ile masz drewna?
Sześć.
No to nieźle.
Ła! Aha. O, ja stanę w ogniu. Będzie mnie parzyło w dół.
Nie, ciebie nie parzy, tobie tylko rośnie psychika.
Mnie nie parzy?
Nie, jesteś przecież tą Willow, czy jakiej tam. Okej.
Zuzka, czas odcinka.
Okay. trzynaście czterdzieści. Wiem, za chwilę muszę kończyć, żeby nie było takiej sytuacji jak w poprzednim. Od razu znowu jakby was przepraszam za to, że poprzedni odcinek y, nie będzie miał końcówki, ale no muszę uciąć, no bo inaczej się nie wrzuci. Więc na tyle, trzymajcie się, no i cześć!